Na pograniczu krążyły opowieści o Apaczce wielkiej jak niedźwiedź grizzly, wojowniczce wykutej z żywej skały prerii. Szeryf Grimes z Dusty Gulch zawsze uważał je za pijackie fantazje, dopóki nie zobaczył jej w łańcuchach, wystawionej na sprzedaż niczym osobliwość. Śmiech zamarł mu w gardle. Legenda była prawdziwa. Ale jeszcze prawdziwszy był rewolwer Colt Peacemaker przyciśnięty do jego czaszki przez niskiego, żylastego mężczyznę o oczach twardszych niż stal. Wybieram sobie żonę, syknął karłowaty kowboj, a jego głos był cichy jak szelest grzechotnika. Szeryf i jego ludzie mogli go zabić w sekundę, ale nie zanim posłałby ich szefa do piekła. I w tej chwili Grimes zrozumiał straszną prawdę. To nie była sprzedaż, to było roszczenie. Karzeł nie kupował gigantki, on ją brał. Mężczyzną, który trzymał broń, był Silas Kane. Od miesiąca był duchem, poruszał się po świecie jak widmo z kurzu i skóry, a jego obecność dawało się odczuć tylko wtedy, gdy odbierał nagrodę. Przez 37 dni tropił braci Millerów przez solne pustkowia, wykonując zadanie, którego nikt inny nie chciał. Słońce wypaliło ziemię w spękane białe piekło, ale Silas czytał krajobraz tak, jak inni czytają książki. Dostrzegał poruszony kamień, zgięte źdźbło trawy, ledwo widoczny ślad w kurzu i na ich podstawie tworzył historię. Historia, jak zawsze, kończyła się cichym szczękiem jego Winchestera i milczącą drogą powrotną do cywilizacji. Przesunął worek z monetami po biurku szeryfa federalnego. Pieniądze wydawały się lekkie, nierealne. Nie liczył ich. Jego zapłatą nie były monety, ale ostateczność samego czynu. Praca rozpoczęta, praca zakończona. Równanie wyrównane. Włożył pieniądze do sakwy i pozwolił sobie na jeden luksus, napełnioną do połowy manierkę wody, by zmyć brud z twarzy. Gdy chłodna woda dotknęła jego skóry, świat pyłu i słońca zniknął, a on na ułamek sekundy znalazł się gdzie indziej. Inne ognisko. Zapach sosen i krwi. Wielki człowiek, wódz Apaczów o imieniu Tahki, umierał, a jego oddech był urywany i płytki. Tahki, który kiedyś uratował znacznie młodszego Silasa od śmierci w zimowym grobie, gdy jego ciało było połamane i bliskie zamarznięcia. Dług był absolutny. Tahki wcisnął w dłoń Silasa małego, misternie wyrzeźbionego drewnianego ptaka z rozpostartymi skrzydłami. Drewno było ciepłe, niemal żywe. Życie za życie. Wycharczał stary wódz. Przysięgnij, chroń ją. Kiedy nadejdzie czas, przysięgnij. Silas przysiągł. Przysięga wniknęła w niego głębiej niż kości. Wspomnienie zniknęło równie szybko, jak się pojawiło, pozostawiając jedynie ducha kształtu ptaka w jego dłoni. Wsiadł na konia ze świętym talizmanem bezpiecznie schowanym w skórzanej sakiewce na piersi. Był profesjonalistą. Był człowiekiem kontraktów i przysiąg. Była między nimi różnica. Jedno to interes, drugie to architektura duszy człowieka.
Jechał na wschód w stronę nędznego, pełnego much miasteczka Dusty Gulch, przyciągnięty szeptem na wietrze, plotką o okrucieństwie barona kolejowego i wojennej zdobyczy wystawionej na publiczny widok. Przyciągnięty ciężarem ptaka i powagą swojej przysięgi. Dusty Gulch było świeżą raną wyciętą w prerii, pomnikiem chciwości zbudowanym z surowego drewna i desperacji. Nadciągała kolej, a wraz z nią ludzie tacy jak Marcus Thorne, którzy kupowali ziemię za kontrakty, a oczyszczali ją przy pomocy wynajętych rewolwerowców. Obecność Silasa pozostała niezauważona. Niski mężczyzna na zmęczonym koniu, kolejny cień w mieście pełnym cieni. Zsiadł z konia, jego ruchy były oszczędne i ciche, a oczy skanowały otoczenie, czytając historię miasta z twarzy jego mieszkańców. Widział mężczyzn o twardych twarzach z karabinami, ludzi Thorna, których władza była leniwa i brutalna. Widział mieszkańców, których strach był kwaśnym zapachem w powietrzu i słyszał śmiech ordynarny i brzydki dochodzący z prymitywnego podestu aukcyjnego w centrum miasta. Tam ją zobaczył. Anaję, córkę wodza. Nie była w łańcuchach. Łańcuchy byłyby obrazą dla stali w jej kręgosłupie. Stała na podeście jako więzień, owszem, ale nie ugięta. Opowieści nie kłamały. Była gigantką, istotą o niemożliwej skali i mocy. Nawet stojąc nieruchomo emanowała energią kinetyczną, wrażeniem powstrzymywanej burzy. Miała na sobie prostą suknię z jeleniej skóry, ale na niej wyglądała jak zbroja bogini. Mieszkańcy gapili się i szydzili. Widzieli potwora, dziwadło, osobliwość. Silas widział córkę człowieka, który uratował mu życie. Widział żywe ucieleśnienie swojej świętej, nierozerwalnej przysięgi. Szeryf Grimes, otyły mężczyzna pocący się w popołudniowym słońcu, był licytatorem. Był kreaturą Marcusa Thorna, człowiekiem, którego duszę kupiono i opłacono. Ile dajecie za tę dzikuskę z Apaczów? Ryknął Grimes, a jego głos był oślizgły od pogardy. Zdobycz z niedawnych niepokojów, silna jak wół, dobra do pracy, jeśli potraficie ją złamać. Silas poczuł, jak świat cichnie. Kpiący tłum, brzęczące muchy, skrzypiące belki nowego salonu, wszystko to zlało się w głuchy szum. Była tylko kobieta na podeście i miażdżący ciężar ptaka na jego piersi. Jego przysięga nie polegała na kupieniu jej wolności. Jego przysięga polegała na jej ochronie. Sprzedaż to transakcja. To wymagało fundamentalnej korekty. Zaczął się poruszać, nie w stronę licytatora, ale powolnym, celowym łukiem wokół tłumu. Był drapieżnikiem okrążającym stado, niewidzialnym, nieważnym aż do momentu ataku. Niezła sztuka, co? Grimes zaniósł się śmiechem, karmiąc okrutną rozrywkę tłumu. Może potrzeba dwóch mężczyzn, żeby sobie z nią poradzić. Kto zacznie licytację? Każda żona, jakiej pragniecie, jest tutaj, chłopcy. Właśnie wtedy zimna stal kolta Silasa wbiła się w miękką skórę za uchem Grimesa. Szeryf zamarł, a śmiech uwiązł mu w gardle jak ość. Tłum zamilkł. Widzieli tylko małego, zakurzonego mężczyznę, który pojawił się znikąd, z twarzą pozbawioną wszelkich emocji oprócz przerażającego, absolutnego skupienia.
Wybieram sobie żonę, syknął Silas Kane, a jego głos brzmiał jak żwir na nagrobku, cichy i ostateczny. Cisza, która nastąpiła, była absolutna. Była to cisza wypełniona rodzącym się zrozumieniem tłumu, cichym odbezpieczaniem tuzina karabinów przez ludzi Torna, rozszerzającymi się ze strachu oczami Grimesa. Widzieli samobójczą głupotę tego czynu, jednego małego człowieka przeciwko miastu zabójców. Mogli go podziurawić kulami. Ale Grimes zobaczył prawdę w śmiertelnej pewności oczu Silasa. Zobaczył człowieka, który już wyrównał rachunki, człowieka, który rozumiał cenę i był gotów ją zapłacić. I w tym momencie szeryf wiedział, że bez względu na to, co stanie się w ciągu następnych 10 sekund, jego własna historia dobiegła końca. Nie chodziło o pieniądze, nie chodziło o zakup. To było coś starszego, coś świętego i strasznego. To było roszczenie. A cena miała być zapłacona nie w złocie, ale we krwi. Pędzili dzień i noc w szaleńczej, desperackiej ucieczce w postrzępione zęby kanionów. Prowadził ich Silas. Jego drobna postura była zwartym silnikiem wydajności na koniu, a jego oczy nieustannie skanowały grzbiety gór za nimi. Nie musiał patrzeć, by wiedzieć, że są śledzeni. Czuł pościg, zimny ucisk na karku. Anaya jechała obok niego, jej obecność była cichą, potężną górą. Nie odezwała się ani słowem od opuszczenia Dusty Gulch, ale jej oczy były żywe, chłonąc każdy szczegół krajobrazu z intensywnością, która go niepokoiła. Zrozumiał, że to jej świat. On był tu intruzem. Drugiego ranka pościg nie był już tylko uczuciem, był chmurą pyłu na horyzoncie, tuzinem ludzi Torna prowadzonych przez mściwego szeryfa Grimesa. Silas poprowadził ich konie do wąskiego, ślepego kanionu, pułapki o stromych, wypalonych słońcem ścianach. To było pole śmierci, ale możliwe do obrony. Zsiadł z konia, wyciągając Winchestera z kabury. Dalej nie pojedziemy, powiedział płaskim głosem. Nie spojrzał na nią. Znajdź jakąś osłonę. Będzie głośno. Był profesjonalistą przygotowującym się do pracy. Wyraźnie widział równanie. 13 ludzi przeciwko jego karabinowi i 2 pistoletom. Matematyka była zła. Obiecał ją chronić i zamierzał wypełnić ten kontrakt nawet za cenę życia. To była kwestia honoru. Anaya jednak nie szukała osłony. Patrzyła na ściany kanionu z przechyloną głową i dziwnym błyskiem w oczach. Zsiadła z konia i podeszła do podstawy klifu, kładąc dłoń na rozgrzanym słońcem kamieniu. Zamknęła oczy i przez długą chwilę stała nieruchomo, jakby wsłuchiwała się w samą skałę. Mój ojciec nazywał to miejsce kruchą kością, powiedziała, a jej głos był niskim pomrukiem, który zaskoczył Silasa po całym dniu milczenia. Mówił, że z zewnątrz wygląda na mocne, ale jego serce jest puste. Skierowała wzrok nie na Silasa, ale na masywny, chwiejący się filar skalny, który górował nad wejściem do kanionu kamiennego strażnika utrzymywanego na miejscu przez kruchy kamienny klin.
Silas podążył za jej wzrokiem. Był ekspertem od materiałów wybuchowych, rozumiał punkty nacisku i pęknięcia. Zobaczył to natychmiast. To był akt boski czekający na pchnięcie, ale filar miał 100 stóp wysokości i ważył 10 tysięcy ton litej skały. Pchnięcie było niemożliwe, nie ma czasu. Zaczął, odwracając się w stronę zbliżającej się grupy pościgowej. Nigdy nie dokończył zdania. Anaja już się poruszyła, nie biegła. Poruszała się z płynną, przerażającą gracją lawiny. Uparła się potężnymi nogami, jej bose stopy znalazły oparcie na piargu. Napięła ramiona, a mięśnie jej pleców i rąk zwinęły się w węzły żywego granitu. Z rykiem, który zdawał się wstrząsać fundamentami kanionu, uderzyła ramieniem w podstawę skały podpierającej klin kamienia wielkości wozu. Przez chwilę, która zatrzymała serce, nic się nie działo. Potem, z jękiem, który odbił się echem przez wieki, kamienny klin poruszył się. Pojawiło się pęknięcie, ciemna pajęczyna na czerwonej skale. Potem kolejne. Spadł deszcz pyłu i kamyków. Grupa pościgowa teraz u wlotu kanionu zatrzymała konie. Ich twarze były maską zdziwienia i rodzącego się przerażenia. Wysoko ponad nimi wielki kamienny filar zadrżał. Przechylił się, powoli i majestatycznie, zdając się zawisać w powietrzu przez wieczność, zanim poddał się grawitacji. Spadł z dźwiękiem przypominającym pękanie świata, kataklizmem roztrzaskanej skały i duszącego pyłu, który przetoczył się przez kanion. Nie tylko zablokował przejście, wymazał je. Tam, gdzie było wejście, teraz znajdowała się nowa góra gruzu o wysokości 100 stóp. Pył opadł, odsłaniając scenę absolutnej ciszy. Grupa pościgowa zniknęła za nieprzebytą ścianą, którą sami sobie stworzyli. Silas stał z karabinem zwisającym bezwładnie w dłoni. Jego profesjonalne kalkulacje, jego honorowa ostatnia walka, wszystko to stało się całkowicie nieistotne. Spojrzał na Anaję, która stała dysząc. Jej ciało pokryte było cienką warstwą pyłu, a kostki krwawiły tam, gdzie uderzyła w kamień. Nie patrzył na dług do spłacenia, patrzył na siłę natury, na partnerkę. Z szokującą jasnością zobaczył, że jego planem było umrzeć za nią. Jej planem było, aby oboje żyli. Ta myśl wciąż kołatała mu się w głowie, gdy odwróciła się do niego. To nie koniec, powiedziała cichym i pewnym głosem. Thorn się nie podda. Ta nowa góra, którą widzisz, to nie mur. To tylko opóźnienie. Musimy iść dalej. Jechali przez kolejne 2 dni coraz głębiej w labirynt kanionów, a cisza między nimi nie była już ciszą obcości, ale nowej, wspólnej rzeczywistości. W końcu dotarli do stromej ściany skalnej, ukrytej za zasłoną starych, sękatych wierzb. Wyglądało to na kolejny ślepy zaułek. Anaja zsiadła z konia i odsunęła zasłonę, odsłaniając ciemną, wąską szczelinę w skale, ledwo na tyle szeroką, by koń mógł się przecisnąć. Ciche miejsce, powiedziała. Wewnątrz świat się zmienił. Przytłaczające słońce i czerwona skała ustąpiły miejsca ukrytej dolinie, misie niemożliwej zieleni w sercu kamienia.
Małe, czyste źródło nawadniało łąkę gęstą od kwiatów i roślin, których Silas nigdy wcześniej nie widział. To było sanktuarium, sekretny ogród ukryty przed światem. Po raz pierwszy zobaczył, jak napięcie opuszcza ramiona Anai. Tutaj nie była legendą ani więźniem. Była w domu. Rozbili mały obóz. Gdy słońce zachodziło, malując ściany doliny odcieniami złota i fioletu, Silas wyjął małą skórzaną sakiewkę z piersi. Wyjął rzeźbionego drewnianego ptaka i podał jej. Przysiągłem twojemu ojcu, powiedział cicho, niemal szorstko. Uratował mi życie. Dałem mu słowo, że będę cię chronić. Sprowadziłem cię do domu, dług jest spłacony. Położył ptaka na jej dłoni, czując, jak ciężar opada z jego duszy. Był wolny. Mógł odjechać rano z powrotem do swojego świata kontraktów i duchów. Jego honor został zaspokojony. Anaya spojrzała na ptaka, potem na Silasa. Smutny, mądry uśmiech pojawił się na jej ustach. Myślisz, że chodzi o dom? Zapytała. Wstała i zaprowadziła go na środek łąki, klękając, by dotknąć liści małej, srebrzystej rośliny. To jest matoska, korzeń leczniczy. To jest ate, liść snu. Tam jest kwiat czajtona, który może zatrzymać krwawiące serce. Przesunęła ręką po dolinie. To miejsce nie jest domem. To jest biblioteka. Ostatnia. Wszystko, co mój lud wiedział o leczeniu, o życiu, jest w tej ziemi. To jest dziedzictwo mojego ojca. W końcu spojrzała mu w oczy, a on zobaczył w nich przerażającą, łamiącą serce jasność. Kolej nie chce tylko drogi przez góry, Silas. Geodeci Torna znaleźli to miejsce. On wie, co tu jest. Nie chce budować kolei. Chce posiadać lekarstwo. To po to wysłał swoich ludzi, to za to zginął mój ojciec. Ciężar, który opadł z duszy Silasa, runął z powrotem, cięższy niż jakakolwiek góra. Wkroczył w wojnę, której nie rozumiał, spłacając dług, który był bladym cieniem prawdziwej stawki. Nie chodziło o jedną kobietę. Chodziło o dziedzictwo, które mogło zmienić świat, bezcenny skarb, za który człowiek taki jak Thorn spaliłby całe terytorium. Jego przysięga złożona zmarłemu wodzowi dobiegła końca, ale patrząc na cichą determinację na twarzy Anai, na święte zaufanie tej żywej biblioteki wokół nich, Silas Kane podjął nową decyzję. Miał nowy kontrakt do uhonorowania, napisany nie w przeszłości, ale w teraźniejszości, przysięgę złożoną żywym. Jego misja dopiero się zaczynała. Ich kruchy spokój został zburzony tydzień później. Thorn, jak przewidziała Anaya, nie poddał się. Sprowadził ludzi z linami i wiertłami, omijając zamknięte przejście, i spadł na dolinę jak szarańcza. To nie była bitwa, to była eksterminacja. Przybyli z pochodniami, ich celem nie było schwytanie, ale unicestwienie. Zniszczenie dziedzictwa na zawsze. Anaya walczyła jak osaczony niedźwiedź grizzly, jej siła była czymś przerażająco pięknym, ale było ich zbyt wielu. Silas, poruszając się jak widmo, wykorzystał swoją taktyczną wiedzę o wąskich gardłach doliny, by ich nękać, by ich spowolnić. Odprowadzał małą grupę strzelców z dala od gęstego skupiska świętych roślin, gdy to zobaczył. Mężczyznę z pochodnią, który miał właśnie podpalić srebrzystolistną matoskę.
Bez namysłu Silas wyszedł z ukrycia. Jego pistolety szczeknęły, powalając mężczyznę. Ale drugi strzelec czekał. Strzał uderzył Silasa w bok, gorący, okrutny cios, który rzucił go na ziemię. Anaya zobaczyła, jak upada. Z rykiem czystej furii przebiła się przez linię Torna wir niszczycielskiej mocy. Utorowała sobie drogę do jego boku, zarzuciła jego ranne ciało na ramię, jakby nic nie ważył, i zaniosła go do schronienia w płytkiej jaskini, podczas gdy bitwa szalała. Rana była poważna, głęboka, poszarpana i obficie krwawiła. Umierał. Położyła go, a jej dłonie, zwykle tak silne, teraz drżały. Miała wiedzę, by go uratować, ale koszt był niewyobrażalny. Okład wymagał korzenia kwiatu Chaytona, rośliny, która mogła zatrzymać krwawiące serce, ostatniej w dolinie, żywego nasienia przyszłości jej ludu. Przez chwilę była sparaliżowana, uwięziona między przeszłością a przyszłością. Pozwolić umrzeć ostatniemu ze swojego rodu, czy pozwolić zginąć człowiekowi, który dotrzymał przysięgi? Spojrzała na jego bladą i nieruchomą twarz, a wybór zniknął. Z szlochem żalu przygotowała korzeń, poświęcając dziedzictwo swojego ludu, by uratować tego jednego małego, honorowego człowieka. Wygrali. Wypędzili ludzi Torna, ale dolina była dymiącą ruiną. Biblioteka spłonęła. Dziedzictwo przepadło. Anaya siedziała obok śpiącego, gorączkującego Silasa, a głęboka, pusta rozpacz ogarniała ją. Wygrała bitwę, ale przegrała wojnę. Jej obrońca żył, ale jej cel umarł. Zdrętwiałymi palcami sięgnęła po rzeźbionego ptaka, ostatnią rzecz, której dotknął jej ojciec. Przesunęła kciukiem po jego gładkiej powierzchni i poczuła małe, niemal niedostrzegalne kliknięcie. To nie była tylko rzeźba. To był medalion. Dech zaparło jej w piersi. Wsunęła paznokieć w szew i przekręciła. Otworzył się, a w środku, w gnieździe z miękkiej wełny, leżało tuzin małych czarnych nasion. Nadzieja nie była stracona. Była w jego kieszeni przez cały czas. Leczenie Anai było powolną, cichą sztuką. Przez wiele dni była duchem w jaskini, opiekując się gorączką Silasa. Jej dłonie były delikatne, ale pewne, gdy mieliła zioła i czyściła jego ranę. Poruszała się z cichą oszczędnością, nie marnując żadnego ruchu. Jej żal po dolinie był mocno stłumionym ogniem za jej oczami. Silas, dryfując w oparach bólu, obserwował ją, jak człowiek mógłby obserwować rzekę, siłę zbyt potężną, by ją zrozumieć, a jednak samo źródło jego życia. Widział, jak odmierzała cenną wodę, jak ostrożnie podtrzymywała mały ogień, ogromną, zmęczoną siłę w jej ramionach. Żył, ponieważ poświęciła cały swój świat, by go utrzymać przy życiu. Gdy jasność umysłu powróciła, było to jak fizyczny cios. Piątego dnia gorączka ustąpiła. Silas usiadł, ból w boku był tępym, gorącym bólem i spojrzał na ruiny doliny przez otwór jaskini. Zobaczył zczerniałą ziemię, zwęglone szkielety roślin. I w tej chwili absolutnej ciszy w końcu zobaczył prawdę o sobie.
Całe jego życie było serią kontraktów, księgą długów i spłat. Czcił literę prawa, zimną matematykę wypełnionej przysięgi. Jego honor był fortecą, którą zbudował wokół pustego serca. Przybył, by chronić kobietę, aby zaspokoić kontrakt ze zmarłym, akt najwyższej egoistycznej dumy. Ale Anaya uratowała go nie z obowiązku, ale z zaciekłej, opiekuńczej lojalności wobec żywych. Kontrakt był duchem. To, popiół, jej żal, jego życie, to było prawdziwe. On wróci, powiedziała Anaya płaskim głosem, patrząc na zniszczenia. Nie zostawi systemów korzeniowych, przywiezie ciężki sprzęt, żeby je wykopać. Silas spojrzał na odległe góry, na cienką, brzydką bliznę nowej linii kolejowej przecinającej przełęcz. Myślał nie jak rewolwerowiec przygotowujący się do ostatniej walki, ale jak taktyk widzący szachownicę po raz pierwszy. Ciężki sprzęt. Thorn nie mógł go przetransportować przez góry, musiał go sprowadzić koleją. Całe życie spędzone jako łowca nagród, jako człowiek, który wiedział, jak wysadzić szyb kopalniany lub zawalić tunel, nagle skrystalizowało się w jeden genialny punkt jasności. Jego umiejętności nie były narzędziem do samotnej zemsty. Były doskonałą bronią do ochrony dziedzictwa. Nie, powiedział Silas, jego głos był szorstki, ale pewny. Nie zrobi tego. Nowy plan, odważny i straszny, zaczął się formować w jego umyśle. Potrzebuje swojej kolei, a kolej ma serce. Nie będziemy bronić doliny. Zabijemy jego marzenie. Ruszyli pod osłoną bezksiężycowej nocy, dwa duchy opuszczające cmentarz. Ich podróż była cichym świadectwem ich nowego partnerstwa. Siła Anai i znajomość terenu pozwoliły im przetrwać surową dzicz, podczas gdy spryt i umysł taktyczny Silasa planowały ich trasę, unikając patroli, poruszając się w cieniu. Nie było już rozkazów, tylko wspólne, niewypowiedziane zrozumienie. On był lądem, a ona ogniem. Celem był cud inżynierii i arogancji. Nowo ukończony most kratownicowy nad Wężowym Kanionem, ostatnia kluczowa arteria, która miała połączyć kolej Thorna ze światem. Był to szkieletowy gigant z drewna i stali, pomnik ambicji Thorna i jedyny sposób, w jaki mógł sprowadzić ciężki sprzęt potrzebny do wypatroszenia doliny. To było jego urzeczywistnione marzenie. To było jego serce, a Silas Kane przybył, by je złamać. Plan był partią szachów o zabójczej precyzji. Przez 2 dni Anaya stała się widmową wojowniczką na wzgórzach otaczających most, legendą, która stała się rzeczywistością. Wciągnęła główną straż Thorna w frustrujący, bezowocny pościg, wykorzystując swoją znajomość terenu do tworzenia fałszywych śladów, wywoływania małych lawin kamiennych, stając się wszechobecnym, niewidzialnym zagrożeniem, które szarpało im nerwy i odciągało coraz dalej od ich posterunku.
Jej siła nie była używana do brutalnej siły, ale do dezinformacji, wielkiego i mistrzowskiego zwodu. Jej dywersja dała Silasowi jedyną rzecz, której potrzebował – czas. Poruszał się jak cień pod mostem, jego niewielki wzrost pozwalał mu wślizgnąć się w siatkę belek i podpór, miejsce, do którego żaden normalny człowiek nie mógł dotrzeć. Pracował ze skupieniem chirurga, jego ręce były pewne, a umysł spokojnym morzem obliczeń. Umieścił ładunki nie po to, by wywołać chaotyczną eksplozję, ale by naukowo przeciąć nośne złącza mostu. Gdy podkładał ostatni ładunek, zobaczył ich, małą grupę chińskich robotników wysłanych na ostatnią kontrolę strukturalną, uwięzionych po drugiej stronie mostu. W równaniu Torna byli ludźmi do zużycia. W równaniu Silasa nie. Ostateczna konfrontacja miała miejsce, gdy słońce zaczęło zachodzić, malując kanion krwią i złotem. Torn przybył drezyną, jego twarz była maską triumfu w otoczeniu dwóch ostatnich strażników. Zobaczył tylko Silasa, małego, rannego człowieka stojącego samotnie na środku jego wspaniałego mostu. Ale potem zobaczył Anaję, pojawiającą się jakby z samego kamienia na drugim końcu kanionu, blokującą drogę jego uciekającym strażnikom. Został uwięziony. To koniec, Torn, powiedział Silas, trzymając rękę na spłonce detonatora. Torn roześmiał się surowym, brzydkim dźwiękiem. Myślisz, że obchodzi mnie ten most? Zbuduję tuzin następnych. Buduję przyszłość. Twoja przyszłość kończy się tutaj, odparł Silas cicho. I umrzesz sam. Ale wtedy jego wzrok padł na przerażonych robotników. Anaja też to zobaczyła. Ciche pytanie przeszło między nimi. Mógł zdetonować ładunki teraz, czyste, proste zwycięstwo, ale nie byłoby to honorowe. Ostatnim, wspólnym skinieniem głowy Enaja wydała okrzyk wojenny, który odbił się echem od ścian kanionu i ruszyła do ataku. To nie był zwód. To była żywa lawina. Strażnicy odwrócili się w panice, strzelając na oślep. Jej atak był brutalną, piękną dywersją, która kupiła Silasowi potrzebne sekundy. Porzucił detonator, pędząc przez most, krzycząc do robotników w języku gestów i surowej nagłości. Złaście. Teraz. Torn, z oczami szerokimi z niedowierzania, podniósł pistolet, by strzelić do uciekających robotników do ostatniego szczegółu, nad którym nie chciał stracić kontroli. Ale Silas był tam. Jego mniejsze ciało było plamą ruchu, wpadając na barona, nie z siłą wojownika, ale z prostym, desperackim ciężarem człowieka stawiającego się między potworem a niewinnym. Dwaj mężczyźni, niepowstrzymana siła i niewzruszony obiekt chciwości, przelecieli przez barierkę, splątana masa kończyn spadająca w cień. Anaja, po uporaniu się ze strażnikami, dotarła do detonatora. Spojrzała w dół kanionu w miejsce, gdzie właśnie zniknął człowiek, który dotrzymał przysięgi. Potem spojrzała na uciekających, przerażonych robotników, teraz bezpiecznych po drugiej stronie. Z ostatnim gardłowym okrzykiem żalu i sprawiedliwości uderzyła dłonią w tłok. Eksplozja nie była chaotycznym wybuchem, ale ostrym, chirurgicznym trzaskiem.
Wielki most jęknął. Jego stalowe serce pękło i z powolną, agonalną majestatycznością rozpadł się na kawałki, pogrążając się w ciemności kanionu poniżej. Marzenie Thorna umarło. Miesiące później do cichego miejsca zawitała wiosna. Sczerniała ziemia goiła się, a z popiołów wyłaniała się mozaika małych, schludnych ogrodów. Maleńkie, czarne nasiona z medalionu zakorzeniły się. Ale Silas i Anaya nie byli sami. Kilka rodzin, osierocone dzieci z Dusty Gulch, przesiedlona chińska rodzina z obozu kolejowego, wdowa, która straciła farmę na rzecz ambicji Thorna, znalazło drogę do ukrytej doliny. To już nie była biblioteka ani sanktuarium, to było miasto. Silas, z blizną na boku, ale wyleczony, stał na wzniesieniu, obserwując dzieci. Nie uczył ich walczyć, uczył ich myśleć, czytać krajobraz, budować coś, co przetrwa. Myślał, że honor to dług spłacony zmarłym, zamknięta księga. Teraz wiedział, że prawdziwy honor to inwestycja w żywych, dług spłacany naprzód bez oczekiwania na zwrot. Anaya stała obok niego o głowę i pół wyższa. Jej obecność była solidną, pocieszającą górą. Chodziła między ogrodami, jej dłonie, niegdyś broń wojenna, teraz delikatne i pewne, gdy uczyły kobiety, które liście leczą gorączkę, które korzenie łagodzą kaszel. Myślała, że jej siła czyni ją potworem, legendą skazaną na samotność. Teraz wiedziała, że jej siła czyni ją obrończynią, nieprzebytym murem wokół nowego i kruchego świata. Nie patrzyli na siebie. Stali ramię w ramię, ich ramiona prawie się stykały i patrzyli na swoje dziedzictwo. Był to ogród wyrosły z popiołów, społeczność zbudowana ze złamanych kawałków, cicha, wyzywająca obietnica wyszeptana w sercu wrogiego świata. To był dom. I przetrwa.